Masz dość matowych, porysowanych chromów, które szpecą Twoje auto? Chcesz, żeby znów śniły jak nowe, ale nie wiesz, jak się za to zabrać szybko i skutecznie? Dobrze trafiłeś! Pokażę Ci prosty sposób, żeby przywrócić im dawny blask w mgnieniu oka. Ale zanim omówię ten temat, sprawdź mój sklep z tanimi akcesoriami do Twojego auta. enimo.net. Fajne gadżety na ciekawy prezent. Zacznijmy od podstaw. Zanim zaczniesz polerować, chromy muszą być czyste. Użyj ciepłej wody z delikatnym płynem do mycia naczyń i miękkiej mikrofibrą, żeby usunąć brud i kurz. To kluczowe, bo każde ziarenko piasku może zadziałać jak papier ścierny. Po umyciu dokładnie spłucz i osusz element, najlepiej drugą suchą mikrofibrą. Unikniesz zacieków. Teraz przechodzimy do gwiazdy programu. Specjalny środek do polerowania chromu. Nie eksperymentuj z domowymi sposobami, bo możesz uszkodzić delikatną powierzchnię. Wybierz pastę lub mleczko przeznaczone konkretnie do chromu. Nanieś niewielką ilość środka na miękką bawełnianą szmatkę lub wacik. Pamiętaj, by polerować delikatnie, kolistymi ruchami, bez nadmiernego nacisku. Chrom to cienka warstwa, którą łatwo zetrzeć. Pracuj na małych fragmentach, a zobaczysz, jak brud i nalot zaczynają znikać, a powierzchnia odzyskuje swój blask. Gdy skończysz, weź czystą, suchą mikrofibrę i wypoleruj chrom do wysokiego połysku. Zobaczysz, efekt powali cię na kolana. Twoje chromy będą wyglądać jak prosto z salonu. Jeśli ten film Ci pomógł, to daj łapkę w górę i wciśnij przycisk subskrypcji, aby więcej kierowców dowiedziało się o tym. Jeśli ten film Ci pomógł, to mała autopromocja. Odwiedź mój sklep enimo.net. Przydatne akcesoria do auta, idealne również jako prezent. Link znajdziesz pod filmem. Każdy mały zakup to dla mnie duże wsparcie. Dzięki za oglądanie.